Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, pojawiło się za mną nowe urządzenie w mojej maszynowni. Trochę nie w kolor, ale to nie przeszkadza. Właśnie zamknąłem układ centralnego ogrzewania dla pompy ciepła. Niby ma być lepiej. I zostały przeprowadzone dwie próby. Gaz znowu troszeczkę wyjechał, ale później przy drugiej próbie i przełożeniu czujników już się uspokoiło. Także no, dzisiaj trochę prób z Amberem i jak zamykałem układ. Także zapraszam. No to zaczynamy. Słuchajcie, miałem kupić sobie taką konsolę, ale jak zacząłem śledzić ceny, to takie do 100-120 zł to nic to nie warte, o tam jakaś blaszka cienka, a takie bardziej konkretne to już ponad 200 trzeba dać. A ja tak naprawdę musiałem dokupić tylko ten zawór. To jest taki zawór, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, szybko złączę właśnie do tego zbiornika przeponowego, że jak go rozkręcacie, to wtedy woda się po prostu nie leje, nie trzeba z układu wody spuszczać. Dobijacie sobie ciśnienie, tam sprawdzacie, zakręcacie go z powrotem, jest tak fajnie na pół śrubunku zrobiony. Momencik, zaraz wam pokażę. O, już. Także ta część jest wkręcona tutaj. Widzicie, tutaj ma taki zaworek na sprężynce. Jak się, że tak powiem, wyciąga drugą część, to to się zamyka. I z drugiej strony mamy tą samą historię, żeby też woda nam w drugą stronę nie uciekła. Później wystarczy chyba palcem wcisnąć i można z tego zbiornika wodę spuścić albo odkręcić. I fajnie to jeszcze jest zrobione, że tu są takie o-ringi. Widzicie, że jak nawet wyciągacie, to nam uszczelnia tą drogę ściągania, zanim się tam ten zaworek zamknie, żeby tutaj woda nie chlusnęła. Także bardzo fajnie to jest zrobione. Powiem, patrzyłem po Allegrach na to, ale musiałem to wziąć do ręki, bo na obrazku to na obrazku, do ręki to do ręki, to jest inaczej. I musiałem dokupić manometr. Całą resztę ja mam tyle tego złomu jeszcze, co mi zostało po poprzednich projektach, że nie było sensu dokupywać. Wszystko jest w powietrzniku, mi zostawało z tych baniaków, z tego wszystkiego. A nie, sorry. Jeszcze jedno złącze muszę kupić na PEX, żeby się przy piecu tam wpiąć. Znaczy w ogóle w instalację, żeby się wpiąć. Zbiornik będzie <clears throat> od CW do CO. To raczej nie przeszkadza, bo tu chodzi bardziej o ciśnienie. Zbiornik ma 25 litrów. U mnie jest instalacja, ten bufor jest 300-litrowy, ale on jest niskotemperaturowy. 100 litrów w grzejnikach i tam nie wiem tam ile tam w piecu będzie, z 40 to wystarczy, bo kopciuch tak naprawdę nie będzie praktycznie pracował, a też nie grzeje bufora, czyli nie podnosi nie wiadomo jak temperatury z ładu wody. Będzie oczywiście próba na wyłączonym prądzie, co się będzie działo. No i tak się zastanawiałem, jak to jeszcze powiesić, ale znalazłem ze starej sprężarki z butli uchwyty. Zobaczcie, tu jest szóstka blacha, także w sam raz pasuje, rozkręcane śrubami, można sobie zdjąć zbiornik, założyć.
Dojdzie tutaj o taka blacha, <laughs> to ze samozbierającej akurat jest, boczna blacha. To jest też chyba dwójka blacha i jeszcze tak jakieś, o zaraz rozwalę manometr, jakieś dwa takie pręciki i mocowanie jak ta lala, także pakuły i skręcam. Zobaczcie, jak wygląda w środku ten zbiornik od CW. Patrzcie się, jaka tu jest masakra, że tak powiem, w rurce. I tak z tego co ja wiem, mi się wydaje, że wyglądają zbiorniki, jeśli nie ma, no w środku na pewno też jest rdza, jeśli nie ma takiego specjalnego zaworu. Ja mam taki, żeby tylko odcięło, prawda, żeby się nie wylało, a tu powinien mieć taki zawór, że woda wpływa przez niego i później wypływa z zbiornika, żeby była cały czas cyrkulacja wody, ciepłej wody użytkowej w zbiorniku, żeby tutaj nie stała woda, bo jak ta woda stoi, to tam się różne dziadostwo mnoży. W układzie centralnego ogrzewania to nie ma znaczenia, tam się co bądź może mnożyć. Niech się mnoży, to nie przeszkadza. Także zaleję go chociaż trochę specyfikiem, octu mu wleję, resztę wodą uzupełnię i co zejdzie, to zejdzie, reszta zostanie. Także mówię, że w centralnym to nie ma nic do znaczenia, a CW jednak nie za bardzo to jest dobre. I wylałem ocet z tego balona. Całą noc stało praktycznie. Powiem wam, no dobę nie, ale z 20 godzin było zalane i ja tu nic nie widzę. Praktycznie czyste jak od CW, to myślałem, że będzie gorzej, powiem wam. Tak naprawdę. I jeszcze taka sprawa jedna do komentarzy, bo wrzuciłem posta, że tu jest zardzewiałe, nie wiadomo jak. Ale to tak tylko jak patrzę tutaj do kamery, to się wydaje zardzewiałe, a jak patrzę normalnie, to jest taki czarny nalot, także dziwnie to wygląda. Ale nie jest zardzewiały, w środku też jest szczelny, bo by przeciekło, także można montować. Wydaje mi się, że gotowe. Mocowanie jest, nie spadnie. Praktycznie wszystko się będzie na zbiorniku trzymało, a nie tak jak przeważnie zbiornik wisi na belce, tylko <laughs> belka będzie na zbiorniku wisiała, a to jakiegoś ciężaru nie ma, jakiego, nie wiadomo jakiego. Tutaj wejdę sobie peksem, także wydaje mi się, że będzie. Idę miejsca. Idę na to szukać miejsca jakiegoś w miarę i montuję. Także baniak trochę wisi, trochę się opiera. Udało mi się go jeszcze w miarę wcisnąć, żebym miał wszystko w jednym miejscu, żebym sobie też te ciśnienie obserwował. I powiem wam, chciałem się wpiąć Akurat tu jest kopciuch. O, i jeszcze jedna ważna rzecz, żeby nie było. Centralnie na kopciuchu mam zawór bezpieczeństwa 2,5 bara założony, bo to będzie najgorętszy tak naprawdę punkt. A z niego idzie sobie tutaj krótki obieg krąży i długi tam przez zawór zwrotny, ale klapowy. Idzie już na górę prosto na grzejniki. I miałem się tutaj wpiąć. O, tu akurat miałem wcześniej w tym miejscu zawór trzydrogowy mieszający. No i jest tutaj, można by było się wpiąć, ale trzeba było tu, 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 albo tędy, albo tamtędy. Nie mam takiego długiego peksa, żeby aż tam dojechać. Także nie chciałem tego robić, ale będę musiał znowu wodę z tego zbiornika spuścić. Dołożę tutaj trójnik, bo tu jest akurat powrót z instalacji. Oj, już nie będzie daleko, na krótkim obiegu. A akurat ten powrót jest połączony razem tutaj z układem kopciucha. O, tutaj jest ten powrót, także ciśnienia będą się wszystko wyrównywać. Tu mam nawet zawór zwrotny, jeszcze mi pozostał po tym zaworze trzydrogowym, co tutaj był. Ale to nie przeszkadza akurat, bo te ciśnienia najważniejsze będą się rozchodzić między buforem a piecem. Także no nic, co? Trzeba spuszczać wodę i dawać trojaka i wio. Jednak podciśnienie to fajna rzecz. Wystarczyło tylko z rurek trochę pospuszczać, pozamykać wszystkie, że tak powiem, <laughs> zawory w koło i no i podciśnienie się w zbiorniku robi się na górze podciśnienie. A tutaj jest za mały otworek, żeby to powietrze tam doszło i uzupełniało. Tam sobie bulknie od czasu do czasu, ale widzicie, tu jest otwarte i się nie leje, także podciśnienie bardzo fajna sprawa. A to nic, łączę peksem jedno z drugim i jeszcze muszę naczynie przelewowe zlikwidować i odpowietrznik tam dać. Odpowietrznik wymieniony, zbiornik wyrównawczy na razie usunięty. Zawsze można wrócić. I biję. Zbiornika mam nabity 1 bar. Jak grzejniki mam tutaj na wysokości płyty, to jest ile tu macie na wysokości 3 metrów mam grzejniki, to 0,6 bara. Niby według internetów powinno wystarczyć, ale nabiłem jednego bara, bo tutaj temperatur nie będzie, nie wiadomo jakich w układzie i układ też nabiję do bara. Poczytałem, powietrze dobrze myślę, źle myślę. Nabiję do bara na zimnym i później zobaczymy, do ilu się będzie podnosiło. Pamiętajmy o tym, że ja tutaj mam skład wody 300 bufor, około 100 grzejniki. No tutaj się kopciuch schował. Tylko kopciuch właśnie jest w innym, że tak powiem, układzie. CW już jest poza, już nie jest grzany z kopciucha, także mamy 300, 400, nie wiem, z 50 tam litrów, 450 litrów. Tylko że 300 litrów będzie do 36, tam więcej nie będzie nagrzewana.
A ten to praktycznie w ogóle nie będzie chodził, a z drugiej strony jak już hybrydowy magazyn energii uruchomię, to nawet w razie braku prądu to musi paść pompa obiegowa, inaczej nie ma opcji, będzie na te systemy prądu wystarczy. Słuchajcie, musiałem Ambera odpalić, żeby pompa obiegowa chodziła, już nie chciałem w skrzynce kombinować, nie? I ostatnio jak miałem układ otwarty, to tylko się Amber włączył, ten gaz, od razu rura gazowa, że tak powiem się wyrażę, zapieprzała w górę. No i reszta była normalnie, a teraz powiem wam, ona już idzie na 900 watów. Zobaczymy, co jeszcze za chwilę będzie. Z tego będę robił osobny test ogólnie. Tylko oczywiście teraz to już w ogóle nie chcę niczego złapać. Moment, chwila. Idzie na 900 watów. I powiem wam, gaz mi w ogóle nie rośnie. Na otwartym układzie gaz jechał w górę, a tutaj, że tak powiem, stoi w miejscu. Także no, zamknięcie układu dla pompy ciepła jak na razie bardzo dobre, no bardzo dobrze ten, bo ja tutaj nic nie ruszałem, od ostatnich testów nic. Czujniki nie było przerobione, nic kompletnie, nawet przekaźnik jeszcze leży, bo o, deszczowa pogoda będę robił. Wszystko jest tak jak było, nic kompletnie jest nieruszone. I powiem wam, jestem zaskoczony pozytywnie, bo ja czasem nie słucham innych, ale z tego co ja widzę, no to super sprawa. Dobra, od powietrza mu układ chodzą dwie pompy. Na tamtej drugiej mam problem, bo w tym zbiorniku mi powietrze stanęło na wężownicach, bo wchodzi od góry, idzie od dołu, idzie górą, a nie, walczy odpowietrznik. Dobra, to może przepcha za chwilę. No nic, na razie jest ciśnienie na układzie się w miarę trzyma. Później jak mi wystygnie, to jeszcze raz go ten... Nie będę dzisiaj chyba próby, albo może zrobię próbę jeszcze z kopciuchem, zobaczę. Na razie odpaliłem tak na sztukę tylko pompę ciepła i patrzę na ten gaz i podoba mi się to, powiem wam. Ale czy do końca jest tak dobrze, to ja nie wiem. Ocencie sami. No jakąś chwilę sobie pracuję już. To było chyba 19, dobiło zbiornik. Cały czas mieszamy zbiornik 300-litrowy. Ewentualnie wymieszujemy coś więcej, ale to jest mniej ważne, bo pobór jest 1500 watów, a gaz mam 50 stopni. Dopiero. Ja już bym miał normalnie przy 1200, już miałem przy układzie otwartym, miałem gaz już 80 stopni, a tu jest 50 stopni i 1500 watów poboru, a kilowatów generuje 8. 8 nawet może i troszeczkę więcej, także COP przy temperaturze 14 stopni na zewnątrz około jakieś ponad 5, 5, 5, 3 mniej więcej wychodzi. Także no robotę robi układ zamknięty, już widzę, jak jeszcze nawet nic się nie dzieje.
No słuchajcie, nie jest za dobrze, bo już mi gaz wychodzi na <laughs> 83 stopnie, także z kolegą gadałem, 1800 watów ma. Z kolegą gadałem, żeby z cienkiej rurki, bo tu powroty są idealne, powiem wam, aż mnie to dziwi. Żeby ten, bo ja mam tutaj dwa czujniki temperatury, z cienkiej rurki przełożyć na wyjście z wymiennika. On zobaczy trochę cieplejszą i zejdzie wtedy po prostu z mocy, bo on cały czas dąży do tych tutaj 35 stopni, dlatego tak goni. No ale odbiór jest idealny, bo to co zimne wchodzi do wymiennika, to gaz taki sam wychodzi. Tylko ta góra właśnie troszeczkę za dużo. Dobra, przyłożyłem czujnik gazowy z tej rurki gazowej cienkiej. Bo tu jest ten czujnik oryginalny jest rozdzielony na dwa, jeden idzie na grubą, a drugi na cienką, także sobie jakąś tam różnicę łapią i z tej cienkiej przełożyłem na powrót z wymiennika. Także teraz ten drugi czujnik nie będzie widział tej temperatury, tylko będzie widział tą wyższą i jestem ciekaw, czy jak zobaczy, że tutaj już jest wysoka i tutaj też już jest wysoka, czyli razem się dwie wysokie zrobią, to wtedy zejdzie z mocy, żeby ten gaz na grubej, no po prostu tak nie rósł. Także jeszcze próba. W zbiorniku się troszeczkę zagrzało, trochę wybełtałem na tą, ale dobra, próbować trzeba. Temperatura jaka była, chyba taka sama, około 15 stopni. Zobaczymy za chwilę, co się będzie działo. Nie wspomniałem wcześniej, że temperaturę też podniosłem tutaj na 30, czyli zbiornik do 40 powinno być. Chodzi o to, żeby ono się wkręciło jak najwyżej. I z tego co widzę, na razie ten gaz tak sobie pomału, pomału rośnie do góry, ale nie ma jakiejś tragedii. Ale powroty się rozjechały. Przedtem były idealne, a teraz jest około, ile tutaj mamy? Około 3 stopnie jest różnicy na powrotach. A góry nie pamiętam jak było to z całego filmu by bardziej. Ona teraz idzie na 1400 watów i generuje 6 kW, także ponad 4 jest cop, ale no 15 stopni jest na zewnątrz, także też no ponad 4 przy już 31 to jest dobry cop. No i patrzę, czekam co z tym gazem dalej się będzie działo. Na razie spoko. Powiem wam, no jest spokojniej. Powroty się już wyrównały. Widzicie, są idealne. I tutaj mamy 65 na 38. W zbiorniku już jest 34 stopnie. Także może coś z tego będzie. Tylko już nie te temperatury, bo ona nie będzie na takim nastawie pracować. Także zmniejszę ją na ten nastaw, co ja myślę mniej więcej na nim pracować. Nawet do 25. No nie, dobra. Do tych 36 stopni, co miało być niby. Może będzie na niższym. I tak zostawię. Jadę po dzieciaki, wrócę i zobaczę, co tutaj się dzieje. Też szkoda tego prądu marnować niepotrzebnie. Ale testy trzeba porobić.
Dobra, słuchajcie, no nastawy ściągnąłem na 26, czyli tutaj 36, 37, on do 38 już dobije zbiornik i wyłączy. Ona teraz zeszła z mocy na 800 watów. No i temperatury gazu, wszystko się uspokoiło, bo zeszła z mocy, nie? Także wyłączam sprzęt i włączam pompę obiegową, wypompuję zbiornik na dom, żeby mniej więcej z takiej samej temperatury wystartował jak wcześniej i zobaczę jeszcze raz. No to już wam pod koniec pokażę po prostu, do jakiej temperatury ten gaz podszedł. Czy wymian tego przełożenia czujnika dało coś, czy nie. Odpalamy od nowa. Tutaj 26 nastaw zostaje, nie wiem, czy nawet na 25 później nie przełączę, ale na razie jeszcze na tą próbę. Już jadę w takich realnych warunkach, w jakich ona będzie pracować, bo żeby tutaj na zbiorniku było 28 stopni, no to on musi postać, że tak powiem, koło tygodnia, żeby się z 35 na tydzień nie przesadzam, ale 4 dni musi postać, żeby tyle temperatura spadła. A start był przedtem z 19, bo był dobity zbiornik, także z bardzo niskiej temperatury. No i zobaczę teraz, co się będzie działo, także startujemy. Wymieniłem baterię, także FLIR odpalony. <laughs> Taka ciekawostka. Wymiennik ma teraz około 40 stopni. Gaz do niego wchodzi 44, wychodzi woda 35 z wymiennika. I teraz na mocy jest akurat 1300 watów. Także chyba płynie przez całe wszystko, bo jednolitą mam temperaturę. Może powinna być różnica. Przepływ jest 950 chyba litrów, tak jak z tego co pamiętam. Ale tutaj, o, tutaj po rurkach widać różnicę, że do wymiennika wchodzi 28, a wychodzi z niego 35. Także widzicie, lewa rurka jest zasilanie wymiennika, a prawa z wymiennika wychodzi. To widać po kolorach. A jeszcze podejdźmy do Ambera, jak z tamtej strony Amber wygląda. A jeszcze, o właśnie, tutaj moje rurki gazowe. Powiem wam, na razie spokój. Może mu zamknięcie układu pomogło, może co. A tutaj nie mają jakichś dużych temperatur, 20 stopni ma rurka. To sama izolacja jest, także cudów nie będzie. I tak sobie nasz traktorek tutaj pracuje, na zewnątrz. Przewodzik ciepły, <laughs> zasilający. Woda kapie. No i tutaj widać z przodu zimne miejsce. Czasami mi się nie chce wierzyć, że on tutaj wydmuchuje 16 stopni. Przedtem robiłem, akurat jeszcze robię dzisiaj testy heatpipe'ów i około 10 mi pokazuje, ale też na wyższej mocy szło, bo 1600 watów wtedy szła. No dobra, tyle pokazuję. Czekam, co dalej będzie się działo.
Na zbiorniku już 33, jak widzicie, gaz jest już 60. Moc mamy teraz 1100, on już schodzi z mocy praktycznie. On już tą temperaturę pewnie widzi i schodzi z mocy. Pewnie i przez to, bo było 1300, już jest 1140, także już gaz nie będzie rósł. No i to są takie jej tak naprawdę realne warunki. Jakbym startował nawet z 25 stopni, to i tak ten gaz mi już nie wyjdzie na 80. Tak mi się wydaje, także jeszcze czekam i niech sobie ten zbiornik jeszcze chodzi. Pompa obiegowa na dom jest ustawiona. Akurat tamten widzi, tak, tamten, o inaczej, pompa ciepła już widzi 35 stopni, bo czujnik jest tutaj. Ale ja tak patrzyłem do wcześniejszego, 33 to jest na tym czujniku na dole, także pompa już widzi 35 stopni i dlatego zaczyna schodzić z mocy. I tak nam się te temperatury ustawiają, ale jak szła na te 1300 watów, no to COP 4,5 był. Wydaje mi się, że dobry COP. Z drugiej strony z 15 stopni też nie ma jakiejś tragedii. Także za chwilę pójdzie mi 37, jak mi się pokaże, pójdzie mi na układ centralnego ogrzewania. I chyba będzie koniec tego testu. Już gaz zaczyna spadać, także jest dobrze, ale wrócę tym czujnikiem z powrotem na tą cienką rurę i zobaczę, czy to nie był tylko problem właśnie tego wyziębionego zbiornika, ale to nie dzisiaj. Także no, jeszcze go dobiję i później to puszczę w obieg. Zobaczymy co dalej. No i zbiornik, ogólnie bufor osiągnął 30, nie wyjdzie, ale ja to widzę, 36 stopni. Układ centralnego ogrzewania się włączył, tamten termostat tego pilnuje. Pompa obiegowa układu centralnego ogrzewania pracuje tylko w zakresie powyżej 36 stopni. Jeśli spadnie do 34, wyłącza się i czeka dalej na 36 stopni, także cały czas jest stabilny po prostu ten zład wody. I no zostawię to, niech się trochę pokręci. I tutaj na razie mamy z Amber już moment. Ok, złapało. Amber zszedł na 700 watów. I gaz 50. Zasilanie, wyjście 33, jak widzicie. Z wymiennika wychodzi 35. Wchodzi 30. I tak się to nam kręci. Mamy dalej 15 stopni na zewnątrz, także teraz czekam, aż ten układ się, że tak powiem, wymiesza i to się wszystko ustabilizuje. I też została zmniejszona jeszcze temperatura, także on dąży mniej więcej teraz do jakichś 35 stopni. Wyżej na razie chyba mi się wydaje, że nie ma potrzeby. Zobaczę, jak to będzie pracował. A i jeszcze jedno. Ciśnienie mi na układzie w ogóle nie wzrosło. Jak miałem na zimnym bara, tak mam cały czas bara, także <laughs> powiedzcie, czy dobić do półtorej, czy zostawić na tym barze. Bo ja sam nie wiem, pierwszy raz to takie, wiecie, doświadczenie, może kto wie więcej.
Dobra, słuchajcie, na dzisiaj tyle. To się jeszcze troszkę pokręci, ale widzę, że już sobie zaczynam modulować. Tutaj nastaw jest 25, nie wiem, czy nawet na 24 nie dam. Bo wymieszało mi cały układ, wszystko powroty i już mi podniosło na 36,2, idzie mi na grzejniki. Tylko jak wiecie, ja mam w układzie jeszcze ten zbiornik i przez jego wężownicę przepływa te 36 i w zbiorniku jest 33, także jeszcze sobie zostawię, niech mi się ten zbiornik nagrzeje. Wszyscy się ze mnie śmieją, że mam coś takiego, że jest właśnie wyjście z bufora przez CW ten, ale mnie to 35-36 stopni w zupełności wystarcza, reszta jeszcze z tego domieszuję. I tak na razie zostanie, mi się to podoba. Dajcie znać, czy tego ciśnienia dobić, bo widzieliście 22 ile było na zbiorniku, był bar, jest 35, jest dalej bar, nic się ciśnienie nie podnosi do góry, a w baniaku jest nabity jeden bar. I kończę też dlatego, że pompa zeszła z mocy, także już się układ wystabilizował. Szła na 950 W, teraz idzie na 850 W. Co się trzyma średnio, jeszcze dopstrykam. No, musicie jakoś mnie zmęczyć jeszcze. Co się trzyma średnio ponad 4. Teraz też mamy, było 950, było 4, teraz 854, także 4, 4,5 się trzyma COP przy temperaturze 14, tak? Jest 14 stopni i gaz też fajnie sobie tutaj chodzi. Do 50 nie dobija nawet, także mamy gruba 48, cienka 35, zasilanie wymiennika 32. No taka różnica fajna, około 3 stopni, 2,5 stopnia, także bardzo fajnie. Widać, że odbiór jest. I 37,4, tylko te czujniki ogólnie ja bym tu jeszcze po stopniu w dół zaniżał. Tu mamy 37,4. Wychodzi mi z wymiennika ciepłe, a na centralne idzie mi 36,1, czyli prawie 37. No to dobra, ten jeden stopień tracę na przesyle poprzez tutaj bufor i wyjściu. I to jest dla mnie bardzo dobrze, to mnie najbardziej interesowało. Czyli coś z tego chyba będzie, tylko tak, 950, 850 W poboru. Ja na dwóch klimach, które pracują stabilnie też, jak tutaj układ się wyrównuje ich, mam 500 W poboru. Później jak chcą podbić, to idą na, no każda ma 250, 275, max 300 W. Także widzicie, mam 500, 600 W, a tutaj mam 900, 850. Czyli nie opłaca mi się teraz grzać amberem. Dlatego będzie przy 0 stopni albo jeszcze niżej, jak już mi się skończy komfort z klimatyzacji. I też pamiętajmy, klimatyzacje są na kapilarach, czyli do minus 5 jeszcze to jako tako w miarę ogarnia, a amber jest na EEV i to dwóch zaworach, czyli on tak naprawdę zaczyna życie chyba od tego zera i w dół.
Zobaczymy. Co do wibracji, wibracje zeszły, na razie spokój, nie ma wibracji. No, buczy jak to Amber. Traktor to traktor i zawsze traktorem zostanie. Tyle, słuchajcie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Dalej będą próby, testy i inne rzeczy. Na razie ja nie czekam na mrozy, ale jak będą, to wtedy Amber będzie się bujał. Trzymajcie się ciepło.